Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym Na Poboczu wiemy coraz więcej o nowej Skodzie Octavii R S. Supra G R otrzymuje bazową czterocylindrową jednostkę oraz Volkswagen Arteon Shooting Brake. Zaczynamy! Niemiecki tuner samochodów Prior Design specjalizuje się w modyfikowaniu najlepszych samochodów z branży motoryzacyjnej. Pokazywaliśmy Wam do tej pory Lamborghini Huracan z pakietem potężnych poszerzeń, podrasowanego Bentleya Bentayga, czy również dopasionego i poszerzonego Baby McLarena pięćset siedemdziesiąt S. Tym razem firma zaprezentowała pakiet ulepszeń do Lamborghini Urus. Jest to między innymi specjalnie zaprojektowany pakiet stylistyczny, w którego skład wchodzą ulepszony przedni zderzak w komplecie z agresywnym dyfuzorem, do tego zestaw poszerzonych nadkoli z włókna węglowego. Można tu wybierać pomiędzy osłoniętym karbonem a polakierowanym w kolorze nadwozia. Na pakiet składają się też nowe boczne progi, duże tylne skrzydło oraz specjalnie wykonany dyfuzor. Nowy układ wydechowy został wyposażony w cztery owalne rury wydechowe. Uzupełnieniem modyfikacji jest zestaw obniżający zawieszenie H and R oraz zestaw masywnych dwudziestoczterocalowych aluminiowych obręczy. Nie wprowadzono niestety żadnych zmian w układzie napędowym. W rezultacie tak wyglądający Lamborghini Urus nadal napędzany jest czterolitrową jednostką V osiem podwójnie turbodoładowaną o mocy sześciuset czterdziestu jeden koni i momencie obrotowym wynoszącym osiemset pięćdziesiąt niutonometrów. To wystarcza, aby katapultować suwa do prędkości trzystu pięciu kilometrów na godzinę. Najlepiej sprzedający się model Skody w nowej generacji, czyli Octavia, stanie się jeszcze bardziej interesującym kąskiem w wariancie R S. Póki co wariant ten jest na etapie rozwoju i zostanie wprowadzony do sprzedaży jeszcze w tym roku. Przez lata samochód ten był postrzegany jako bardziej rozsądna i bardziej osiągalna alternatywa dla luksusowych niemieckich kompaktów. Choć póki co dysponujemy jedynie zdjęciami szpiegowskimi tego samochodu w pełnym kamuflażu, to nie ciężko wyobrazić sobie, jak końcowo auto będzie wyglądać w wersji produkcyjnej. Dodać emblematy, lotkę na klapie bagażnika, nowy pakiet stylistyczny, lepszy zestaw felg aluminiowych, zmienić układ wydechowy oraz drobny dyfuzor. Jak zwykle graficy z Kolesa R U dali radę. Naturalnie Octavia będzie oparta na tej samej platformie co Volkswagen Golf osiem. Do napędu służyć tu będzie dwulitrowa jednostka wysokoprężna o mocy dwustu koni. W ofercie znajdzie się też hybrydowy układ plug-in z Golfa G T E o mocy dwustu pięćdziesięciu koni. Silnik elektryczny i akumulator zwiększą masę samochodu o dwieście pięćdziesiąt kilogramów, ale wpłyną też pozytywnie na wydajność. Można się spodziewać, że osiągnięcie pierwszej setki zajmie około siedmiu sekund. Honda S dwa tysiące. Czy trzeba ten samochód komuś przedstawiać? Roadster produkowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, stworzony dla uczczenia pięćdziesięciolecia istnienia firmy Honda. Nazwa auta wiązała się z pojemnością wysokoobrotowego silnika benzynowego. Pierwszą generację A P jeden produkowano do dwa tysiące trzeciego roku, zaś drugą A P dwa wytwarzano w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące dziewiątego. Auto było rzecz jasna najmocniejszym konkurentem Mazdy M X pięć. Jest mnóstwo fanów tego samochodu, którzy ucieszą się na samą wieść, że na trwających obecnie targach Tokyo Auto Salon dwa tysiące dwudziestego Honda zgodnie z obietnicą zaprezentowała prototyp S dwa tysiące.
Dwie dekady po tym, jak kultowy roadster wszedł do produkcji, a dekadę po zaprzestaniu jego wytwarzania. Model po raz kolejny trafia na pierwsze strony gazet, gdy producent wypuszcza na rynek nowe oryginalne akcesoria do tego roadstera. To fantastyczna informacja dla obecnych właścicieli, którzy chcieliby tchnąć nowe życie w swoje ukochane samochody. Chodzi tu o między innymi nowy przedni zderzak z większymi wlotami powietrza, wydłużający również przód Hondy S dwa tysiące. Wypukłości po bokach podobno poprawiają właściwości aerodynamiczne, a zderzak przyczynia się do lepszej stabilności. Lista akcesoriów obejmuje również nowe boczne progi oraz czarną lotkę na klapie bagażnika. Co ciekawe, te akcesoria są kopią części modulo dostępnych podczas produkcji S dwa tysiące. We wnętrzu znalazły się nowe pokrowce na siedzenia w kolorze czerwonym i czerwone maty podłogowe, wszystkie z napisami S dwa tysiące twentieth Anniversary. Nad tunelem środkowym widać też dotykowy ekran Panasonic, który jednak nie wchodzi w skład pakietu. Podczas niedawnego wywiadu na targach elektroniki użytkowej C E S w Las Vegas dyrektor do spraw sprzedaży Audi Hildegard Wortmann potwierdziła, że jej firma jest gotowa rozpocząć ofensywę, aby odzyskać utraconą pozycję sprzedażową w stosunku do rywali. Plan ma w głównym aspekcie polegać na tworzeniu nowych, świeżych produktów oraz na zmniejszeniu siły roboczej o około piętnaście procent, co wpłynie tym samym na zwiększenie zarobków o około siedem miliardów dolarów. W przyszłości Audi chce również zwiększyć marżę do około dziesięć procent. Kolejne plany obejmują zaprzestanie produkcji modelu T T i zastąpienie go elektrycznym następcą. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku ponadto Audi chce dodać do swojej gamy około dziesięć samochodów hybrydowych plug-in oraz dwadzieścia całkowicie elektrycznych. Sumarycznie dałoby to więcej zelektryfikowanych modeli niż w Mercedesie i B M W. Bez wątpienia gwiazdą stoiska Hondy na targach w Tokio jest wcześniej wspomniana Honda S dwa tysiące, ale na drugim miejscu jest koncept E K dziewięć Civic Type R. Projekt jest zdaniem producenta nowoczesną interpretacją oryginału z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pod nazwą Honda Civic Cyber Night Japan Cruiser, kryje się niepowtarzalna klasyczna trzydrzwiowa sylwetka z bardziej agresywnym pakietem stylistycznym. W skład zewnętrznych modyfikacji wchodzą zadziorny przedni zderzak z nową dokładką, boczne listwy, czarne aluminiowe koła zaadoptowane z hybrydy Insight, tylny dyfuzor oraz spoiler dachowy. Inne modyfikacje obejmują nowe odświeżone reflektory L E D, tylne obwódki świateł L E D oraz kilka dodatkowych elementów. Wewnątrz znalazły się fotele Recaro i deska rozdzielcza z Roadstera S sześćset sześćdziesiąt. Funkcjonujący obecnie w Polsce system fotoradarów daje kierowcom szerokie pole do uniknięcia bądź zmniejszenia wymiaru kary za szaleństwa na drodze. Główny Inspektorat Transportu Drogowego chce to rychło zmienić. System po modyfikacjach ma przypominać sposób działania znany z innych krajów Unii Europejskiej. W myśl nowego rozwiązania w razie niewskazania sprawcy wykroczenia będzie ono przypisywane właścicielowi uchwyconego przez fotoradar pojazdu. Do tej pory był to właśnie główny sposób łagodzący karę. Toyota wprowadza bazowy czterocylindrowy wariant modelu G R Supra w Europie. Jak dotąd jedynym rynkiem, na którym można było kupić ten model, była Japonia. Teraz również europejscy klienci otrzymają dwulitrowy czterocylindrowy silnik turbodładowany. Jest również jednostka B M W, generująca dwieście pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów momentu obrotowego.
Standardowo jest ona połączona z ośmiostopniową przekładnią automatyczną. Zdaniem Toyoty ten samochód może osiągnąć setkę w pięć i dwie dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna ograniczona jest do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Auto jest lżejsze o sto kilogramów, a mniejsza konstrukcja silnika mogła zostać ustawiona bliżej środka pojazdu, co zapewnia idealną równowagę masy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Podczas oficjalnego debiutu tej wersji japoński producent zaoferuje klientom specjalną limitowaną edycję Fuji Speedway. Model ten będzie wyróżniał się wyjątkowym białym metalicznym lakierem nadwozia skontrastowanym z czerwonymi obudowami lusterek i dziewiętnastocalowymi aluminiowymi kołami. We wnętrzu znajdą się za to wstawki z włókna węglowego na desce rozdzielczej oraz czarna tapicerka z alkantarą. Wersja ta będzie ograniczona do dwustu egzemplarzy w Europie. Bez wątpienia Toyota G T osiemdziesiąt sześć jest jednym z najstarszych samochodów sportowych na rynku. Bez wątpienia auto potrzebuje odświeżenia lub całkowitej wymiany. Nie udało się jeszcze przyłapać zakamuflowanych prototypów podczas drogowych testów, ale wiadomo już, że auto jest w trakcie przygotowywania przez japońskiego producenta. Auto nadal otrzyma bliźniaka w postaci Subaru B R Z. Tym razem jednak samochód powstanie na platformie podłogowej T N G A. To wszystko po to, by zapewnić samochodom lepsze właściwości jezdne. Subaru będzie natomiast odpowiedzialne za turbodładowany silnik Boxer o pojemności dwa i cztery dziesiąte litra. Przewiduje się, że liczba koni wzrośnie z nieco ponad dwustu do ponad dwustu pięćdziesięciu pięciu wraz ze znaczącym wzrostem momentu obrotowego. W zeszłym roku dość dużo mówiło się o rozpoczęciu prac nad Volkswagenem Arteonem Shooting Brake. Nie było jednak pewnym, że te plotki można uznać za prawdziwe. Istotnie nawet po ujrzeniu tych zdjęć stylowego kombi na bazie Arteona nie ma pewności w to, że projekt dostał zielone światło. Tym bardziej, że zdaniem chińskich mediów jest to samochód opracowany przez Volkswagena i jego lokalnego partnera F A W. Podkreśleniem bardziej użytkowego charakteru tego pojazdu są relingi dachowe oraz plastikowe okładziny zamontowane w dolnych częściach nadwozia. Zdjęcia podobno zostały wykonane na linii montażowej w chińskiej fabryce. Lokalne media podają, że w gamie jednostek może znaleźć się dwulitrowa turbodładowana benzyna o mocy stu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych oraz dwustu dwudziestu. Moc będzie prawdopodobnie opcjonalnie przenoszona na obie osie. Póki co nie jest pewnym, czy ten Volkswagen Arteon Shooting Brake powstał jedynie z myślą o chińskim rynku sprzedaży, czy w przyszłości trafi też do Europy. Pytanie tylko, jak Volkswagen chciałby oddzielić ten model od Passata Variant. Dacia zaprezentowała na salonie samochodowym w Brukseli nowy silnik benzynowy z instalacją L P G. To T C E sto Eco G, która wkrótce dostępna będzie w innych modelach takich jak Sandero, Sandero Stepway, Logan i Logan M C V. Nowy silnik to zasadniczo inny wariant jednostki zaprezentowanej w zeszłym roku. Wersja Eco G zapewnia większy moment obrotowy przy mniejszym zużyciu paliwa i emisji C O dwa. W kwestii oszczędności paliwa to co prawda zużycie L P G jest wyższe, jednak całkowity koszt paliwa na kilometr jest mniejszy o trzydzieści procent w porównaniu z silnikiem benzynowym i o osiem procent w porównaniu z silnikiem diesla. Kierowca ma możliwość przełączenia za pomocą przycisku we wnętrzu rodzaju zasilania silnika. Gdy zbiornik L P G jest pusty, system automatycznie przełącza się na benzynę. Dodatkowy zbiornik na gaz jest wykonany ze stali o wysokiej wytrzymałości i znajduje się w kole zapasowym, co oznacza, że ładowność nie ulega zmniejszeniu. Z pełnymi zbiornikami Duster T C E sto Eco G oferuje zasięg ponad tysiąc kilometrów.
W przeciwieństwie do większości samochodów z instalacją gazową, Dacia chwali się, że ich modele mogą wjeżdżać do podziemnych parkingów dzięki wbudowanym bezpiecznym rozwiązaniom. Należy do nich zawór bezpieczeństwa, zawór zwrotny czy poziom napełnienia ograniczony do osiemdziesięciu procent. Koniec dzisiejszego odcinka. Dziękujemy Wam za dzisiejszą obecność. Zachęcamy do obejrzenia testu z poniedziałku z nowym B M W Serii trzy Touring, czyli w generacji G dwadzieścia jeden. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro rano w kolejnym odcinku Na Poboczu. Hej!